Siema widzowie, dzisiaj odcinek z Plants versus. Brainrot. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj zaprezentuję moje roślinki i brainroty. Roślinka numer jeden. Gold Neon Tomato. Tutaj mam King Lion, Star Fruta najnowszego i najlepszą moją roślinkę. Mm, pokażę Wam moje wszystkie roślinki. Mango, rząd mango, bo tutaj jedna linia, tutaj właśnie, tutaj piętnaście dodatkowych obrażeń. <clears throat> Więc dlatego, no więc to. Przejdźmy do brainrotów. Numer jeden to będzie Lemoźlo, Lemoźlo, Rosmyl Carrot, Carrot, six seven, six seven, tutaj six sevenik, karotyty, karoty, zbiorę kasę sobie w szkole. <clears throat> I no i tyle. Tutaj mamy dwieście trzy tysiące, dwieście dwa tysiące, sto siedemdziesiąt pięć i takie tam są. Oczywiście tutaj też robimy bitwy, żeby blokować biomy, desert czy tam jakieś tam. <clears throat> Tutaj możemy craftować X, butelki expa. Tutaj możemy łączyć rośliny yy, z brainrotami, bo <clears throat> dzięki mam to, znaczy to. <clears throat> No i tutaj mamy trzy rzeczy po milion. To jest bardzo dobre. Więc teraz przejdźmy do bitwy bossów. Bitwy bossów. Chodzą brainroty, a moje roślinki mają zadanie je rozwalić. Te, roś- te brainroty mogą też im zadawać H P, jeśli, jeśli są zbyt blisko na bitwie. Tutaj tym więcej rebirthów macie. Jak odblokujecie piąty albo tutaj rebirth maksymalny, tutaj to będziecie mogli mieć pięć kart. Maksymalnym rebirthem jest szesnasty. Zobaczcie, mam wszystkie rebirthy. Żeby nie było, że nie mam. <clears throat> Ja z Igorem jesteśmy w to prosami. Lepsi, lepsi. Mamy lepsze brainroty od Mereza. <clears throat> Oczywiście. O, nie, nie chcę tego, nie chcę tego. Oj, przepraszam na chwilę.
Tutaj mamy dodatkowy damage. siedem tysięcy. Dziesiąty poziom. Mnożnik sześć, znaczy mnożnik jeden przecinek sześć. Tak to by dawał czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy damage. Tutaj mamy różne mapki. Jakby ktoś nie wiedział, tym więcej macie rebirthów, tym większy mnożnik. Dobrze. <clears throat> Tutaj robimy codzienne nagrody, których nie, nie robię, bo się nie opłaca. Tutaj robimy, tutaj wkładamy yy, ten. Tutaj możemy stawiać roślinki albo brainroty, ale żeby były z mutacją. Tutaj też muszą być z mutacją, bo inaczej by to nie zadziałało. Tutaj wyjdą z dwoma mutacjami. Właśnie ten six seven, którego zrobiłem, jest Ups, Rainbow i Upstein. Czy się opłacało? Nie wiem. Ale na pewno rozdam wam takiego six sevena, jeśli zostawicie suba i like. Bo on jest spory i dobry. Naprawdę, możecie się wzmocnić dzięki niemu. Ale sub i like. I zostawcie ogólnie komentarz. Yy, Goat. Zostawcie komentarz Goat. Lub napiszcie Speedy. Ech, aj. Typowy ja. Dzisiaj będzie dwadzieścia minut, zapowiadam. Nie wiem, czy mi się opłaca. Dobra. Nie wiem, czy was to przynudza. Więc zmieniamy chyba grę, nie? Nie wiem. Dobra, zostajemy tutaj jeszcze chwilę. Tutaj mamy roślinki oczywiście. Dla początkujących próbowałabym kupić kaktusa i je posadzić jak najszybciej. Oczywiście tutaj sklep z wyposażeniem. Naprawdę warto tutaj kupować. Ono najlepsze jest. Tutaj sprzedajemy brainroty. Chcę sprzedać swoje rośliny, chcę sprzedać swoje mózgi. Chcę to sprzedać, jak dużo to kosztuje, do widzenia. Dobra. <clears throat> Tutaj na maksymalnym rebirthie. Kurde, sorry, sorry widzowie. Mi to niepotrzebne, ale no dobra. Dobra, będziecie wiedzieć, jak to wygląda. Ja tak tego nie używam. Mi to niepotrzebne jest nawet. Obchodzę Halloween. Tutaj siedemset pięćdziesiąt obrażeń. Grubo, bo to tak pięćset zadaje. Albo sześćset. A tutaj mamy nożnik. Gdzie? Rozwalamy brainroty normalnie.
To był event Steal a Brainrot oczywiście. Też kocham Steal a Brainrot. Nie, mam nie tejrę czy kleterę. A znaczy nie tejrę, ale bicikleterę czy kleterę. trzydzieści pięć milionów w wersji Rainbow. Doda- Los Sixer dodałem koledze. Frankowi. Naprawdę. Teraz wbijemy sobie na publika, może kogoś oskamujemy. Widzimy się zaraz. Więc jesteśmy. Chwilka. Kurde. Jo. Także widzowie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Zobaczyć obrażenia. Zobaczyć moje roślinki. Zobaczyć moje roślinki. Zobaczy dymek. Zobaczy damage. Sami mówi. <laughs> Hehe. Dziesiąty poziom. Chyba to. I co, i co, i co, i co? <laughs> Mocny. A cię kręcę. Chłopie w szoku. Hehe. Siema te interesy.
Hm. Zobacz jeszcze, zobacz jeszcze brainroty. A poczekaj. Ile ci dają na sekundę brainroty? Hm. Oj, oj, oj. <laughs> Trzy rzeczy u mnie dają jeden M. <laughs> Jeju, człowiek. Czekaj. Los Trala Leritos. Tos. O kurde. Ok, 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 ok. Dobra. Namu. To jest mój kolega. No, także ten. Proszę cię bardzo. Więc także. O, to są te bitwy bossów właśnie. Muszę tutaj dostać kasę. O kurde, exp. Exp. Coś, coś, co mi się najbardziej przyda. Oczywiście dam sobie na to. Kurde, bo ja to muszę zrobić na dziesięć poziomów. Co jakby daję dwa poziomy. <laughs> Idę do Igora. Właśnie o tym Igorze wam mówiłem na samym początku. Ty masz biom desert?
Patrzcie, trzydzieści koła. czterdzieści osiem koła. Co jest? Widać. Zobaczcie, dwieście dziewięćdziesiąt dwa koła. Diamond Noun. Gold King Lion. jeden milion. jeden milion. osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy. To pyk. pięćset siedemdziesiąt trzy tysiące. czterysta siedemdziesiąt pięć. czterysta sześćdziesiąt osiem. czterysta sześćdziesiąt osiem. czterysta trzydzieści dwa. No także. Meftrozo. Ja pierniczę. Jakie on tutaj brainroty ma. Który już i tak dalej idzie. Tym. Ja pierniczę. To ma mocno. Kurde, na Discordzie mi piszą. Zwykle. A właśnie, wpit... No właśnie, możecie mi dodawać na Discordzie K S podłoga sypy E E D Y. Tak jak kiedyś miałem. Tak jak kiedyś miałem na i ty nazwę. U mnie ten boss idzie, czy nie idzie? Od razu serduszko. W ogóle jest nowy brainrot. Nie wiem, czy słyszeliście. Fu. Kurde. Ale poczekajcie. Mam coś dla was. Tak jak mówiłem na początku. Six, seven dla was. Sub i like idzie do was. Naprawdę. Piszcie swój nick w kom i wam dodaję. Za free. Dosłownie. No może nie za free, bo tylko chcę suba i lajka. Like niekoniecznie, ale subik by się przydał. Bo już niedługo będzie piosenka. Sorry, że niedługo, że w czwartek nie było tam w środę, ale już niedługo będzie, obiecuję na stole. Ech. Okej. Six, seven. Ale nie skamujemy nikogo, bo tutaj nie ma Polaków. Ogólnie. Ciekawe, czy mogę live już kręcić. Live. Nie wiem, czy słyszeliście o tym nowym V. Chciałabym go wam pokazać. O, tutaj jest ten V. Mam jeszcze większego, tylko nie znaję tego teraz. Jezu, to się... No pewnie tak, no.
Dikus, dikus, bombidicus. Jeszcze coś Igora spytam. Igor. No Garama. Nie, tego to nie pójdzie dla was. Do was, bo to jest takie słabe. Ale chętnie wam coś porozdaję. Mam bardzo dużo takich rzeczy. I limitek. Y, tomatry wam mogę dać. Y, na te dwa tomatry. Dwa tomatry. Jakie dwa tomatry pójdą dla was? To jest oczywiście też losowanie, bo mogę wam takie rzeczy wam dawać. Mi i tak to jest niepotrzebne. Patrzę sobie moje roślinki i z tego, że jestem z kamerą. Każdy chce, chce być z kamerą. Niektórzy mówią, daj pierwszy. Ja nigdy nie skamowałem. Nie wierzcie tym ludziom, bo to są na stówę skamerzy. Tak samo jak mnie oskamowali na bamiczka serwerze. Na Grande. Dragona, na róży. Naprawdę? Nie za to. Dobra. Cztery, dobra. Trzy minuty i koniec, bo już mam siedemnaście minut. Dobra. W sumie za dziesięć sekund będzie siedemnaście minut. Kurczę. Ale, ale lagi. Takie lagi, bo Igor wbił. No Jezu. Oj, oj, oj. Widzowie! Jeśli chcecie takich wielkich filmików, no to piszcie w komentarzach. Dobra, ok, ok. Ok, ok. Dziewiąt, pół do dziesiątej jest. Jak wrócę, to jeszcze może coś jeszcze nagram. Oczywiście też muszę jeszcze iść. Dziesiątej trzydzieści. Ale ja mam lagi, co nie? Six, seven. Wracaj tutaj.
No i takie six seven. <clears throat> Coś tam. X D. Ja. To co za winogrona mi niepotrzebne nawet są. Grape. Wsadzam. Znajdź to. Roślinam jestem szefem. Wsadzam. Owoc smoka? Wsadzam. Słonecznik? Wsadzam. To się podrobić. Czy coś słabego? I słonecznik wsadzam. Mogę? Mogę? Mogę, please. Czekaj. Ok, ok. Widzowie, to by było na tyle. By było na tyle. Jojo. Pa.